Wbrew takim, no, nagłówkom w mediach i tej początkowej takiej, no nie chcę powiedzieć histerii, ale tak atakowały nas takie nagłówki, że odtąd teraz będziemy musieli w ogłoszeniach o pracę podawać widełki. To nie jest prawda, nie ma takiego bezwzględnego obowiązku. Oczywiście pracodawca może podać w ogłoszeniu o pracę, ale ten, ta nowelizacja kodeksu pracy ona przewiduje takie trzy, trzy momenty, w których możemy te informacje przekazać, czyli właśnie ogłoszenie o pracę, albo przed rozmową kwalifikacyjną, albo nawet przed nawiązaniem stosunku pracy.
Mhm.
Tylko tutaj warto podkreślić, że przepis wyraźnie mówi, że my musimy przekazać te informacje z odpowiednim wyprzedzeniem, które umożliwia temu kandydatowi zapoznanie się z tą informacją, jakby przygotować, przygotowanie się do, do negocjacji i musimy zapewnić mu właśnie świadome i przejrzyste negocjacje co do wynagrodzenia. Czyli jeżeli nie zdecydujemy się na ogłos- ujawnienie tej informacji w ogłoszeniu o pracę, powinniśmy to zrobić przed e, rozmową kwalifikacyjną. Teraz też pytanie, kiedy przed rozmową kwalifikacyjną, tak? Czy jeżeli mamy spotkanie o dziewiątej, to czy możemy na pięć minut przed spotkaniem wysłać temu pracownikowi tę informację? Teoretycznie jest to przed rozmową kwalifikacyjną, ale tak jak mówiłem, ten cel, tak? Przejrzyste i świadome negocjacje. Moim zdaniem nie zapewniamy tego. No, nie ma powiedziane kiedy, ale wydaje mi się, że taką dobrą praktyką byłoby, nie wiem, dzień przed temu kandydatowi.
Bądź w chwili umawiania spotkania.
No niektórzy właśnie tej ustawie, y, która wchodzi dwudziestego czwartego grudnia, zarzucają to, że nic się de facto może pra-, w praktyce nie zmienić w takim razie, ale czy są jakieś, y, konsekwencje związane z tym, że na przykład pracodawca zrobi to w taki na za pięć dziewiąta właśnie sposób, czy coś jakby...
Mhm. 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 Znaczy, ja się nie zgadzam z tym, że się nic nie zmieni, bo jednak pamiętajmy, że musimy zapewnić te przejrzyste, świadome negocjacje i z odpowiednim wyprzedzeniem musimy te informacje przekazać.
Mhm. Mhm.
Czy coś, czy coś grozi pracodawcy, jeżeli tego nie zrobi? W pierwotnym projekcie tej ustawy rzeczywiście były przewidziane kary. To niepodanie tej informacji, czy nawet zatrudnienie pracownika poniżej wynagrodzenia, które było w ogłoszeniu, było traktowane jako wykroczenie przeciwko prawom pracownika, zagrożone karą grzywny do trzystu tysięcy złotych. To niestety wypadło z tej ustawy, więc trochę wybito zęby tej nowelizacji i nie ma takiej kary przewidzianej, więc czy będą jakieś konsekwencje? No, wyobrażam sobie może jakieś roszczenie, odszkodowanie, ale to będzie ciężko.
Czy dobrze rozumiem, oznacza to, że ja kandydata, jeżeli nie poinformuję o widełkach płacowych, nie mogę na rozmowie rekrutacyjnej zapytać, jakie są jego oczekiwania finansowe?
Bardzo dobre pytanie, bo właśnie pytanie o oczekiwania finansowe to jest taka kontrowersyjna kwestia. Czy my możemy zapytać, zanim nie podamy, ile oferujemy na danym stanowisku? Ja stoję na stanowisku, że nie będziemy mogli pytać o oczekiwania finansowe, właśnie dlatego, że jakby jednym z celów tej nowelizacji jest właśnie zapewnienie tych przejrzystych, świadomych negocjacji.